Ale wtedy, w tym styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, gdy po raz pierwszy zasiadł za biurkiem pierwszego sekretarza, wszystko wydawało się możliwe. W pokoju obok Piotr Jaroszewicz, twardy jak skała premier, układał plany. Przy stole Franciszek Szlachcic, Edward Babiuch, Józef Tejchma, zmotywowani, energia biła od nich jak prąd. Mieli pomysł, prosty, elegancki i logiczny. Edwardzie, mówił Jaroszewicz, stukając palcem w rozłożone wykresy, Gomułka trzymał naród na głodzie, głodzie konsumpcyjnym. I co? Robotnicy w końcu wyszli na ulicę. Ale my damy im to, czego chcą. Damy im lepsze życie. I to teraz, a nie za dwadzieścia lat. Ale skąd pieniądze? Pytał ktoś z końca stołu. Jaroszewicz tylko się uśmiechnął. Zachód pływa w dolarach, banki szukają chętnych na kredyty. Odsetki są niskie, odprężenie robi swoje. Pożyczymy, zbudujemy nowoczesne fabryki, one będą eksportować na zachód, a my spłacimy wszystko z nawiązką. To brzmiało tak rozsądnie.